Nie każda rana boli od razu. Czasem prawdziwy ból przychodzi dopiero wtedy, gdy wszystko ucichnie. Kiedy ciało już się nie broni, a dusza wciąż drży. W głębi buszu, tam gdzie światło jest rzadkie, a powietrze nosi ciężar dawnych zdarzeń, wydarzyła się historia, której nie da się opowiedzieć jednym zdaniem. Nie ma w niej bohaterów, nie ma zwycięzców. Jest tylko jedno małe serce, zagubione, wystawione na próbę, otwarte na krzywdę i czekające, aż coś je ocali. Nie szukał niebezpieczeństwa. Nie uciekł ze stada z brawurą. Po prostu oddalił się na chwilę. Jak każde dziecko, ciekawskie, ufne, nieświadome granic. Ale niektóre granice nie wybaczają. Niektóre kroki zmieniają wszystko. I w tej chwili, kiedy zrobił ten jeden krok w bok, cisza lasu zaczęła brzmieć inaczej. Jakby coś przestało oddychać. To, co się wydarzyło potem, nie jest historią o walce o przetrwanie. To modlitwa bez słów. Opowieść o tym, jak blisko potrafi podejść śmierć i jak głęboko może sięgnąć miłość, nawet w najbardziej brutalnym miejscu na ziemi. Było cicho. Strumień szemrał spokojnie, jakby nic złego nie mogło się wydarzyć. Mały goryl oddalił się tylko na chwilę. Może chciał liścia. Może coś błysnęło w świetle i przypomniało mu grzbiet matki. Kilka kroków. Tylko tyle. Ale las nie wybacza takich kroków. Nie wiedział, że wszedł w środek terytorium hien. Nie było znaków. Nie było ostrzeżeń. Tylko inny zapach, cień w powietrzu, którego nie umiał jeszcze odczytać. Szukał liści, a znalazł miejsce, które pachniało śmiercią. Zatrzymał się. Coś poczuł. Nie hałas. Nie ruch. Tylko brak. Brak ciepła. Brak znajomego oddechu. Brak matki. Powietrze było puste, obce, chłodne. A on był sam. Nie sam jak podczas zabawy. Sam jak nikt nie powinien być w tym wieku. To nie była zwykła zguba. To nie było zgubienie drogi, z którego można wrócić z płaczem do stada. To był błąd. Ten, który zmienia wszystko. Ten, który kosztuje życie. Jedna z nich zobaczyła go pierwsza. Nie rzuciła się od razu.
Nie warknęła. Tylko spojrzała. A ten wzrok był wszystkim. Był początkiem. Zgasł w nim cień zwątpienia, ustąpił miejsca instynktowi. Bo wystarczyło jedno spojrzenie. Nie musiała zawyć. Nie musiała dawać sygnału. Inne poczuły to w powietrzu. Zmianę. Szansę. Zapach. Kropka. I wtedy zaczęło się coś, czego nie widać od razu. Coś, co przypomina cień słońca zachodzącego za górami, pełza powoli, niezauważalnie, aż w końcu ogarnia wszystko. Hajni zbierały się wokół niego, jedna po drugiej. Z lewej, z prawej. Z tyłu. Wśród liści, za kamieniem, pod zeschłym krzewem. Jak duchy, które znały każdy centymetr tego miejsca. Jakby to nie była ich zasadzka, tylko ich dom. A on, intruzem. Mały nie wiedział jeszcze, że coś jest nie tak. Patrzył. Czuł coś, może lekki dreszcz. Ale nie rozumiał. Jego oczy szukały znajomego kształtu, może matki. Może innego członka stada. Ale nikogo nie było. Tylko puste powietrze i one, coraz bliżej. Coraz bardziej realne. Chciał się cofnąć. Ale za sobą miał tylko pień drzewa. Zbyt niski, by go objęci. Zbyt gładki, by się na niego wspiąć. To nie była kryjówka. To był punkt bez wyjścia. A one wiedziały. Czuły jego nieświadomość. Jego bezbronność. Nie spieszyły się. Nie musiały. Bo on jeszcze nie rozumiał, że jest w pułapce. Ale one rozumiały. I to im wystarczało. Ta chwila, ten cichy krąg, który zamykał się wokół niego, nie była jeszcze atakiem. Była rytuałem. Zwiastunem. Napięciem, które busz znał zbyt dobrze. I właśnie wtedy cisza zaczęła oddychać szybciej. Zadrżały liście. Nie od wiatru, lecz od skoku. Pierwsza hiena nie zaatakowała jak wojownik. Nie rzuciła się wprost na gardło.
To nie była walka. To było polowanie. Zimne. Celowe. Z precyzją wyćwiczoną przez pokolenia. Uderzyła w łapę. Jedną, niską, brutalną szarżą, która nie miała zabić, tylko zatrzymać. Goryl zapiszczał. Głucho. Cicho. Nie jak ktoś, kto krzyczy o pomoc, ale jak ktoś, kto nie rozumie, co się właśnie stało. Ból był nowy. Niepojęty. Jakby jego własne ciało zdradziło go nagle, jakby świat, który znał, przestał go słuchać. Zwiał się, podniósł drugą rękę instynktownie, ale nie uciekł. Strach go nie poruszył. Strach go zatrzymał. Jakby jego mięśnie, serce, myśli, wszystko zawisło w jednej sekundzie, zawieszone między decyzją a paraliżem. W tym jednym momencie przestał być dzieckiem. I jeszcze nie stał się dorosłym. Był czymś pośrodku. Nagim. Bezradnym. Druga hiena zbliżyła się z boku. Jej ruchy były powolne, prawie łagodne. Jakby nie chciała go spłoszyć. Ale to nie był gest współczucia. To była precyzja. Polowanie, które wymagało milczenia. Trzecia już czekała na tyłach. Tam, gdzie nie mógł widzieć. Gdzie nie miał oczu. Otaczały go. Nie po to, by się nasycić szybko, ale by rozłożyć go na części. Powoli. Systematycznie. To nie była walka. On nie miał szans, by walczyć. To było rozszarpywanie, które zaczęło się bez dźwięku. Jakby śmierć miała własną melodię i zaczęła grać swoją pierwszą nutę. Las nie krzyczał. Drzewa nie poruszyły się. Świat pozwolił, by to się działo. Ale wtedy coś się zmieniło. I wtedy powietrze się rozdarło. Nie przez krzyk małego. Jego głos był zbyt cichy, zbyt kruchy. To coś innego. Coś większego. Głębszego. Dźwięk, którego nikt się nie spodziewał, rozciął ciszę buszu jak nóż. Nie był to zwykły ryk. Nie był to dźwięk przestrogi. To było coś pierwotnego.
Dzikość w czystej formie. Echo siły, która nie potrzebuje słów, by być zrozumianą. Gałęzie się zatrzęsły, jakby sam las odetchnął z przestrachem. Coś większego poruszyło się wśród liści. Nie słychać było kroków, tylko łamanie. Zgrzyt korzeni. Siła, która nie przeprasza za swoją obecność. Las wiedział. Hajni też. Z gęstwiny wyszedł cień. Gęsty. Ciężki. Stary. Starszy samiec goryl, nie ten, który krzyczy najgłośniej, ale ten, którego nie trzeba przedstawiać. Był jak burza, która przychodzi po długim upale. Jego spojrzenie nie prosiło o zgodę. Jego ruchy nie były szybkie, ale każda sekunda była wyrokiem. Hajni się cofnęły. Nie uciekły. Jeszcze nie. Ale zrobiły krok w tył. I ten krok znaczył wszystko. Nie spodziewały się go. Nie były gotowe. Miały w zębach ofiarę. Były pewne, że są same. A teraz coś większego oddychało tuż obok nich. Coś, co pamiętało ich zapach. Coś, co znało ból, ale nie zapomniało, jak się bronić. Starszy samiec nie krzyczał. Nie groził. Jego sama obecność była ostrzeżeniem. Ale one jeszcze nie zrezygnowały. Samiec nie potrzebował czasu na decyzję. Gdy tylko poczuł ich zapach, zrozumiał, że to nie czas na groźby. To był czas działania. Jego stopy uderzyły w ziemię z siłą, która nie miała słów, miała ciężar. Kurz uniósł się wokół jak dym z ognia świętego. Powietrze zadrżało. Busz zamilkł. Wydał dźwięk. Nie był to ryk, był to rozkaz. Z głębi gardła, głęboki jak bęben wojenny. Zatrzymał hajni w miejscu. Jedna z nich, młodsza, zbyt odważna, zbliżyła się. Może sądziła, że to tylko gra. Że samiec tylko blefuje. Wystarczył jeden ruch. Jedno uderzenie. Cios trafił w bark. Głuchy dźwięk pękającej kości rozszedł się echem. Hiena zawyła. Ale to nie był głos bólu, to był głos strachu. Pierwszy raz poczuła, że nie jest drapieżnikiem, tylko celem. Pozostałe nie ruszyły się.
Ale ich oczy zmieniły się. Już nie widziały posiłku. Widziały zagrożenie. Teraz to była walka o życie. O przetrwanie. I wiedziały, nie warto ryzykować z kimś, kto nie potrzebuje pomocy, by bronić. Tylko obecności. Wycofały się. Powoli. Nie w popłochu. Z honorem, jaki dzicz potrafi okazać, gdy czuje, że granica została przekroczona. Jeszcze obserwowały. Jeszcze nie odpuściły całkiem. Ale już wiedziały, że nie były mile widziane. W tym krótkim starciu nie padły słowa. Ale wszystko zostało powiedziane. Po wszystkim nastała cisza. Inna niż ta sprzed ataku. To była cisza z oddechem. Z oddechem bólu, ulgi i trwania. Starszy samiec nie mówił nic. Nie szukał zemsty. Tylko podszedł do małego, który leżał pod drzewem, jakby był liściem zbyt kruchym, by go podnieść. Jego ciało było poszarpane. Skóra rozdarta na łapie, drobne ranki na plecach, futro splątane z błotem i krwią. Oddychał nierówno, chrapliwie. Ale oczy były otwarte. I to znaczyło wszystko. Starszy usiadł przy nim. Nie obok. Przy nim. Tak blisko, że zakrył go całym swoim ciałem. Jakby chciał powiedzieć, już nikt cię nie dotknie. Jakby jego cień miał być tarczą na zawsze. Nie było pieszczot. Nie było łez. Tylko obecność. I ta obecność leczyła więcej niż jakikolwiek dotyk. Mały nie płakał. Nie dlatego, że był odważny. Ale dlatego, że był na granicy. Granicy zrozumienia, czym jest życie, gdy boli. Gdy zostaje po nim ślad, nie tylko w ciele, ale i w duszy. On czuł wszystko. I nie umiał jeszcze tego nazwać. Ale coś w nim wiedziało, że ktoś go ochronił. Że ból nie musi oznaczać końca. Że można przetrwać. I że nie jest się już samym. Stado wróciło. Nie od razu. Nie w porę. Ale wróciło. Z ciszą na pysku, z ciężarem w oczach. Wiedzieli, że za późno, by pomóc. Ale nie za późno, by przytulić. Otoczyli ich, starszego samca i małego goryla, jak krąg pamięci. Jakby chcieli nadrobić obecnością to, co zgubili przez chwilę nieuwagi. Matka podeszła ostatnia.
Jej krok nie był szybki. Był ostrożny. Jakby każdy centymetr przestrzeni między nimi był czymś, co trzeba odkupić. Znalazła go, poranionego, ale oddychającego. Nie płakała. Zwierzęta nie płaczą tak jak my. Ale jej oddech się zmienił. I cała ziemia z nią. Nie zostawili go już samego. Przez kolejne dni nosili go, jakby bały się, że znów zniknie. Każdy ruch był ostrożny. Każdy gest pełen czułości, której wcześniej może nie rozumieli, ale teraz nie chcieli już stracić. Mały był ocalały. Ale nie był już taki sam. Coś w jego oczach zmieniło się na zawsze. Nie była to trauma. Nie był to strach. To było coś głębszego, świadomość, że życie jest kruche. I że ktoś może je ochronić. Albo odebrać. Od tamtej chwili żaden młody nie został sam. A hieny nigdy więcej nie zbliżyły się do stada. Nie dlatego, że nie mogły. Ale dlatego, że zrozumiały. Czasem jedno spojrzenie, jeden krzyk, jeden cień wystarcza, by zmienić rytm całego świata. Nie wszystko da się opowiedzieć słowami. Czasem tylko ciało pamięta. Czasem tylko zapach ziemi, ślad na korze drzewa, cień na wodzie opowiadają, co się wydarzyło. Ten mały goryl nie zginął. Ale coś w nim się skończyło. I coś innego się narodziło, coś, co nie ma imienia, ale nosi się w oczach. Odwaga? Może. Świadomość? Na pewno. Stado się zmieniło. Nie krzykiem, nie gniewem. Zmieniło się obecnością. Bo zrozumieli, że czasem wystarczy chwila. Jeden liść. Jedna nieobecność. I już nic nie jest takie samo. On nie był bohaterem. Nie był też ofiarą. Był dzieckiem, które przetrwało. I to wystarczyło, by zmienić wszystko. Pokazał, że nie trzeba walczyć, by być silnym. Nie trzeba krzyczeć, by być słyszanym. Czasem wystarczy być. Z otwartymi oczami. Z poranionym ciałem. Ale z sercem, które wciąż bije. I teraz pytanie nie należy już do niego. Należy do ciebie. Czy ty też kiedyś byłeś sam i ktoś w ostatniej chwili zdecydował, że nie pozwoli ci upaść, a jeśli tak, to co zrobiłeś z tą obecnością?